Dzień dobry, mamy trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Chciałabym, żebyście dzisiaj posłuchali y, rozmów y, odnośnie, y, jeszcze nie wiem, czy wyłudzenia moich danych, czy po prostu narażanie mnie na koszty. Y, o co chodzi? W zeszłym tygodniu w czwartek zadzwoniła pani, która podawała się za Beatę Brzozowską. Ja nie będę ukrywać nazwisk, nie będę ukrywać numerów telefonu, bo mam dosyć, w jakim stopniu mnie tutaj dyskryminowania we własnym kraju. Nie wiem, co się stało z tą panią. Próbowałam dzisiaj to ustalić, bo od wtorku, w, w poniedziałek wysłałam jej przesyłkę, kilogram przytuli. Jest to koszt dwieście złotych. Oczywiście przesyłka jest na mój koszt, tak jak to obiecuję. Jestem uczciwym rolnikiem i tak tego się trzymam. Pani zamówiła. Ja nie pytam, na co komu kilogram, bo nie dociekam niektórych rzeczy tak, jak to robią ci ludzie, którzy tu do mnie nieraz dzwonią i próbują mnie wkręcać i naciągać. W każdym bądź razie dzisiaj postanowiłam zadzwonić na policję, bo ta pani nie odbiera telefonu i nie, nie reaguje na moje es em esy. Nie znam tej kobiety, no bo mam prawo, nie, nie wszystkich znam. Z tego, co podawała, to chyba dwa lata temu, czy w zeszłym roku pakowałam jej glistnik jaskółcze ziele, bo z tego chciała jakieś krople robić, sprzedawać. Nie wiem, nie, nie, nie zagłębiam się w niektóre sprawy. Ale w każdym bądź razie włączę Wam tutaj rozmowy, bo próbowałam się dodzwonić do policji w Tczewie, Tczew, i tutaj zderzyłam się ze ścianą. Numery są po prostu zafałszowane na stronach internetowych. Numery po prostu nie odpowiadają. Także posłuchajcie, jak działa policja w Tczewie i okolicy.
Słucham?
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. A z kim rozmawiam, bo ja chciałam do komendy powiatowej Tczew, w Tczewie się dodzwonić.
Nie, to jest szpital Kocborowo. A pani mi jeszcze powie, jak pani wykręcała numer jaki?
No, taki jest na stronie starostwa podany.
No to jest
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem, pięćset trzydzieści, osiemdziesiąt dwa, dwadzieścia dwa.
osiemdziesiąt dwa, dwadzieścia dwa. Nie, nie. Pani się dodzwoniła do szpitala Kodzworowo.
Aha, no a teraz, a komenda to nie wie pani, jaki tam ma numer.
A pani chciała do Tczewa?
Do Tczew, tak.
Chwileczkę, ja sprawdzę tutaj, czy mamy.
Bo to, co w internecie, to tam mi nikt nie odbiera.
Czy... czterdzieści siedem,
Tak?
siedemdziesiąt cztery,
Tak.
dwadzieścia osiem, jedenaście.
Dwadzieścia, to coś brakuje.
Nie, teraz mają nowe numery na komendach.
No to tylko raz, dwa, to pięć, pięć cyfr?
Dwa, cztery, nie pięć, czterdzieści siedem, siedemdziesiąt cztery, dwadzieścia osiem, jedenaście.
No to się nie zgadza. Czterdzieści siedem,
Zgadza się, pani próbuje, tak. czterdzieści siedem, siedemdziesiąt cztery, dwadzieścia osiem, jedenaście.
sto jedenaście. Musi być dziewięć cyfr.
No tak jak pani podawała.
Czterdzieści siedem, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt cztery, dwadzieścia osiem, jedenaście.
Tak, tak, tak.
No to jest...
sto dwanaście.
Jak?
sto dwanaście.
Sto...
Dwójka jeszcze na końcu.
No właśnie, tej dwójki brakowało. Dobrze, dziękuję pani bardzo. Wszystkiego dobrego życzę.
Komisariat Policji Gniew, słucham.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Ja proszę panią, a z kim rozmawiam?
Guls Monika, Komisariat Policji w Gniewie.
Dziękuję pani bardzo za powtórzenie, bo nie dosłyszałam. Ja, proszę panią, chciałam się do Tczewa dodzwonić, ale tam y, szukam w internecie numerów telefonów i nie mogę się dodzwonić na policję w Tczewie. E, mam taką sprawę, nie wiem, może pani mi pomoże. Wysłałam paczkę do pani y, Beaty Brzozowskiej i ona mi nie odpowiada teraz. O, w poniedziałek wysłałam, informuję ją, telefonuję, być może tej kobiecie się coś stało i dlatego chciałam zgłosić to na policję, żeby policja zadzwoniła może pod ten dany numer telefonu i dowiedziała się, dlaczego ta pani ode mnie nie odbiera dzisiaj telefonu.
No to i tak czy siak, bo pani skąd jest?
Z Wielkopolski.
Yy...
Ja jestem rolnikiem, tak, Karolina z Ro...
Wielkopolski. Pani by musiała się u siebie udać albo do dzielnicowego, że tak powiem, yy, z Tczewa do- zadzwonić, a powie mi pani może tak, yy, jaki ona adres w Tczewie podawała?
Ona nie podała mi adresu, tylko adres paczkomatu.
Adres paczkomatu.
I ona nie odbiera. Do piętnastej ta paczka, jeśli nie zostanie odebrana, więc ona wróci z powrotem do mnie. I ja wszystkie rozmowy nagrywam. Akurat tej rozmowy z tą panią nie nagrałam. Yy, próbowała prawdopodobnie wyłudzić numer mojego konta bankowego, ale to są tylko moje podejrzenia. Nie wiem. Być może się coś stało tej pani, powtarzam.
No bo różnie, różnie bywa, nie?
No ale jeśli się coś stało, no to policja...
Eee, wie pani co, wie pani co, ja dam pani numer, bo, no bo my i tak z Tczewa nic nie, nic nie zrobimy, że tak powiem, ja dam pani numer do, do dyżurnego z Tczewa, dobrze? Ma pani coś do pisania?
No mam, bo ja już wykonałam tu dziesięć telefonów i wszystkie wasze telefony, które są, numery telefonów, które są podane, to są prawdopodobnie nieaktualne, bo nikt nie odbiera tych telefonów, a to jest na stronach internetowych podane.
Nie wiem, dziwne, bo z tego co wiem, to na stronie internetowej Komendy Powiatowej Policji w Tczewie są aktualne numery, poza naszym faksem, którego nie można się doprosić, a tak poza tym są aktualne. Eee, piszę sobie pani do dyżurnego numer, to będzie tak, czterdzieści siedem
Tak?
siedemdziesiąt cztery dwadzieścia osiem sto dwanaście.
Tak? Tak? Ja już dzwoniłam, proszę panią, pod ten numer i nikt się nie zgłasza.
I no to jest, to jest tylko i wyłącznie numer dyżurnego z Tczewa i teraz jest zastępcy dyżurnego, taki sam, tylko że końcówka sto jedenaście. Po prostu próbować, bo może po prostu jeżeli rozmawiają przez telefon, no to nie są w stanie drugiego odebrać, nie?
No dobrze.
Także próbować albo pod jeden, albo pod drugi, no bo my no nie pomożemy, bo my do Tczewa nie, do, nie pojedziemy, nie? Trochę jednak mamy tam Szczewy.
No ale mogłaby pani pod ten numer telefonu zadzwonić po prostu, co ja mam tutaj podany do tej kobiety i sprawdzić, czy ona odbierze od pani numer telefonu.
Wie pani co? Poda pani ten numer telefonu, zobaczymy. Najwyżej do pani tutaj oddzwonię, dobrze? Poproszę.
Dobrze. sześćset jeden
Tak?
dziewięćset czterdzieści trzy
Tak?
sześćset pięć. To jest pani Beata Brzozowska. Tak się, tak się po prostu tutaj ze mną kontaktowała. Ona kontaktowała się w zeszłym tygodniu w czwartek. Ja obiecałam, że paczkę jej wyślę w poniedziałek i, i tutaj tak zrobiłam wszystko po prostu tak, jak obiecałam. No a teraz od wtorku nie mam kontaktu.
Dobra, ja mogę jedynie w takim zakresie, że spróbować zadzwonić. Jeżeli odbierze, no to przekażę z prośbą o kontakt do pani, ale jeżeli to nic się nie uda, no to po prostu trzeba poczekać, aż ta paczka wróci. Wtedy najwyżej złożyć zawiadomienie tam u siebie, nie?
Ja rozumiem. Dziękuję pani bardzo i czekam, czekam za odpowiedź.
Proszę.
Wszystkiego dobrego życzę.
Dobrze. Proszę, wzajem do usłyszenia.
Pani oddzwoniła do mnie i powiedziała, że po prostu kobieta nie odbiera telefonu. W dalszym ciągu nie odbiera telefonu. A teraz już Tczew.
Policja Tczew, dyżurny, słucham.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Ja, proszę pana, dzwonię z taką sprawą, bo wysłałam paczkę do pani tutaj i ona tej paczki nie odbiera i nie odbiera telefonu ode mnie. Być może coś jej się stało i no nie wiem, co mam zrobić, bo do piętnastej od wtorku nie odbiera tej paczki i do piętnastej jest ta paczka.
No ale teraz ktoś nie odbiera pani paczki, a pani dzwoni na policję, z jakiego powodu?
No z takiego powodu, że tej kobiecie mogło się coś stać. A z kim rozmawiam?
No ale skąd pani dzwoni w ogóle? Z Tczewa?
Nie, proszę pana. A z kim rozmawiam w ogóle?
Komenda Powiatowa Policji w Tczewie, dyżurna, aspirant sztabowy Grabowski Leszek.
O, dziękuję panu bardzo.
Czy, czy, czy miała pani zadzwonić do...
Uprzedzam, uprzedzam, rozmowa jest nagrywana, proszę pana.
My też nagrywamy rozmowę, także proszę się nie martwić, na pewno się zarejestruje.
No.
Czy mogę pomóc?
Bardzo dobrze. No ja chciałam, żeby pan zadzwonił do tej kobiety i dowiedział się, czy coś z nią jest y, nie tak, czy...
No ja nie będę na pani polecenie do nikogo dzwonił, to proszę samemu zadzwonić.
A... No ale ta kobieta nie odbiera ode mnie y, telefonu.
Ale kto to jest dla pani ta kobieta? To jest jakaś rodzina?
Nie, nie jest żadną rodziną, tylko zamówiła u mnie paczkę. Jestem rolnikiem.
No.
A może, może by tak pan grzeczniej ze mną rozmawiał, co?
Tak. No jestem grzeczny.
No nie słychać tego.
My się zajmujemy ściganiem sprawców przestępstw, proszę panią, tak?
Tak. A jeśli...
Jak na razie to nie słyszę, żeby doszło do jakiegoś przestępstwa. Ktoś nie odebrał od pani paczki, tak? Co to jest?
No tak, i naraził mnie na koszty.
Co, co ta pani zamówiła?
I naraził mnie na koszty.
Ale pani wysłała paczkę, rozumiem, e, że tak powiem, e, i czeka na wpłatę, tak? Pieniędzy?
No oczywiście, że tak.
Za opłatę za tą paczkę.
Oczywiście, bo ja numer konta włożyłam do tej paczki, a ta pani zamówiła u mnie przesyłkę w zeszłym tygodniu w czwartek, płody rolne, które ja sprzedaję. I tutaj nie odpowiada po prostu.
Tak.
Od wtorku ja jej wysłałam z numerem kodu do odbioru i do dzisiaj nie odpowiada, dlatego to już jest
A jaka jest wartość tego sprze- sprzedażonego, tego towaru, co pani sprzedała?
dwieście złotych. Plus przesyłka, mój, mój koszt jest przesyłki.
dwieście złotych. No ale jak minęło kilka dni, to ja bym na pani miejscu jeszcze się wstrzymał, tak? Wie pani co, no udowodnić trzeba działanie tej osobie, że chciała panią oszukać, przybrała przesyłkę i nie, nie zapłaciła.
No ale dzisiaj już ta paczka wróci do mnie, to jest, wie pan, y, kolejne y, koszty, bo ja muszę...
Ale co, paczka wróci? No to ma osoba, ta osoba ma obowiązek nie odebrać tej paczki, ma takie prawo nie odebrać, tak? Jeżeli nie zapłaciła, ale też nie za...
Jak ma prawo, jeśli ktoś zamawia u mnie i tutaj mnie naraża na koszty wysyłki, to ma prawo później nie odebrać?
Proszę panią, no tak ma, ma prawo tak zdecydować, ale to jest sprawa cywilna.
A co z wyłudzeniem, z wyłudzeniem konta?
Jeśli...
Bo ta pani, ja nie przesyłam es em esem numera, numeru konta, a ta pani chciała, żebym ja jej wysłała najpierw numer konta.
A to pani to zrobiła dobrowolnie, tak? Także, proszę panią, jeżeli ma pani jakieś wątpliwości, proszę podejść do jednostki policji w miejscu, gdzie pani mieszka, tak, i panią e, poinstruują policjanci, dobrze?
No nie poinstruują mnie, bo ja opuściłam system i po prostu nie podlegam y, systemowi, który wy, bo jesteście...
Na chwilę obecną ja to nie wiem. Jakiemu systemowi pani nie podlega? Co pani za bzdury mi opowiada? O co chodzi?
Nie, nie opowiadam panu bzdur, bo jest pan firmą i ja dzwonię już tu od dwóch godzin do was, w ogóle podajecie mylne numery telefonu. Pan sobie odsłucha później tą rozmowę na kanale Karolina Mądros- Mądrawska. Mylne telefony są podane w Tczewie, policja, w ogóle nie odbieracie, wszystkie rozmowy, na, wszystkie tutaj mam nagrane, więc nie podejdę do swojej jednostki policyjnej, bo to jest firma, a ja jestem wolnym, niezależnym człowiekiem i próbuję się mnie zniszczyć.
To jest pani wybór. Ja pani udzielę informacji, jak dla mnie tutaj do przestępstwa nie doszło. Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję, wszystkiego dobrego życzę.
Tak jak słyszycie, bezkrólewie, to o czym ja mówiłam w zeszłym roku, każą wam robić autonomię, a później nikt was nie będzie chronił. Teraz policja nas nie chroni. Yy, rozmawiają, jakby za karę tam siedzieli. Bezkrólewie panuje wszędzie. I narażenie mnie na koszty, yy, no to jest żadne przestępstwo. No. I oni ścigają przestępców. To ja się pytam, dlaczego jeszcze nie zamknęliście tych wszystkich przestępców w, z Wiejskiej? Dlaczego nie zamykacie ich? Dlaczego nie ścigacie Andrzeja Dudy? Dlaczego nie ścigacie takich radnych, bezradnych, którzy defraudują pieniądze na okrągło? Przychodzi na kadencję, później opuszcza tą kadencję i te pieniądze giną. To, co na przykład jest w Drezdenku, to, co y, się dzieje w Szamotułach, bezkrólewie. Będą kolejne wybory, będziecie kolejnych oszustów wybierać. Także pozdrawiam tą panią, która u mnie już na pewno nie dostanie żadnych ziół. I cokolwiek się stało, to po prostu y, będę nadal y, nadzorować, kontrolować. No i tyle. Wykorzystujecie to, że jestem miła, że jestem uczciwa, to wykorzystujecie w ten sposób, że właśnie narażacie mnie na koszty, żeby mnie zniszczyć, mnie i moje gospodarstwo. Ostatnie zielarskie gospodarstwo w Polsce. Wszystkiego dobrego życzę. Pozdrawiam wszystkich tych oszustów. Miejcie się na baczności.